Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj sobie zrobimy drugi film z cyklu 12 tradycji anonimowych alkoholików. Dowiemy się, co ma wspólnego demokracja a totalitaryzm i dowiemy się, dlaczego ludzkość osiągnęła tyle, ile osiągnęła i co to w ogóle ma wszystko wspólnego z drugą tradycją anonimowych alkoholików. Zapraszam na film. Więc witam kochani, rzecz jasna, na wstępie jak zwykle, jeżeli uznacie, że te filmy są wartościowe, to proszę, żebyście się nimi dzielili, subskrybowali, komentowali, udostępniali, chyba najbardziej udostępniali też te materiały, tak żeby trochę algorytmom pomóc, jakby wypromować mnie na YouTubie, po to, żeby zaspokoić moją pychę. No oczywiście nie, no żeby dotrzeć do jak największej ilości osób. A jeżeli chcesz wesprzeć moją pracę, to w opisie filmu jest info, jak można to zrobić. Tam dodatkowa opcja weszła, można sobie zajrzeć. Zachęcam i bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za dotychczasowe wsparcie, bo poza tym, że mnie to motywuje do dalszego działania, to również pozwala znaleźć czas na przygotowywanie, nagrywanie tych materiałów. Tyle. Więc już, kochani, przejdźmy jakby do filmu. Generalnie jakbym miał, to jest jeszcze raz, to jest luźna interpretacja drugiej tradycji AA, to nie jest jakiś warsztat z tradycji czy coś takiego, bo na to jestem za krótki, już mówiłem o tym miesiąc temu. Ja bym to powiedział tak, że tradycja w takim skrócie, druga według mnie to jest taka postawa życiowa, by nie mówić innym, jak mają żyć, co mają robić, tylko żyć w ten sposób, być takim człowiekiem, by się sami pytali, hej, co ty robisz, że tak masz. I to mi się wydaje, że to jest najlepsza definicja tej drugiej tradycji AA. Sama tradycja brzmi w ten sposób. Jedynym i najwyższym autorytetem w naszej wspólnocie jest miłujący Bóg, jakkolwiek może się wyrażać w sumieniu każdej grupy. Nasi przewodnicy są tylko zaufanymi sługami, oni nami nie rządzą. Bo teraz zauważcie tak, formalnie anonimowi alkoholicy jakąś taką strukturę mają, ale co do zasady, począwszy od grup, tak, tam nie ma czegoś takiego, że jest jakiś szef, który o wszystkim decyduje. I teraz my jesteśmy generalnie przyzwyczajeni chyba od zawsze, jako ludzie, do hierarchii społecznej. Czasami ta hierarchia jest beznadziejna, czasami jest całkiem akceptowalna, ale zawsze jest jakaś hierarchia, zawsze ktoś decyduje o losie pozostałych ludzi w jakiś sposób. I to się wydaje takie, wiecie, no kurde, jest to do dupy, ale z drugiej strony jakby można było inaczej, no to Czemu nie? Byłoby fajniej, a to nie zawsze wychodzi, nie? I teraz jak to jest, że tacy anonimowi alkoholicy przez tyle lat działają i to się jeszcze nie rozsypało, nie? Natomiast tak, zasada, że nie ma szefa, ona jest w pewnym sensie prawdą, w pewnym nie. Oczywiście, jeżeli, już schodząc na poziom grup anonimowych alkoholików, jeżeli pojawia nam się taki ktoś, kto na przykład w jakiś sposób narzuca charakter funkcjonowania grupy innym ludziom. I to może być osoba, która całkowicie liberalnie podchodzi do kroków, do tradycji, wiecie, tam to w ogóle nie jest istotne, najważniejsze są nasze smutki, radości i pogadanka, wiecie, o tym, że nie wiem, pszczoły mi w tym roku mało miodu przyniosły, albo mój samochód się w kółko psuje, nie? No takie też są czasami meetingi. Z drugiej strony, i to jest do bani, z drugiej strony, jeżeli ktoś w sposób taki, wiecie, ortodoksyjny chce tłuc kroki, całą resztę, też bardzo odpycha ludzi. Ja byłem świadkiem rozpadu takich grup, tylko dlatego, że jedna osoba próbowała innym narzucić swój pomysł. I to się wydawało, że niby logiczne, no bo słuchaj, anonimowi alkoholicy, więc lecimy według programu czy coś tam. Ale to tak nie działa, wiesz. I jeżeli ktoś próbuje szefować, to to się rozlatuje, zwyczajnie. I teraz budowanie swojego autorytetu jest bardzo ważne, żeby go budować na takim zdrowym podziwie, niż na tym, że inni się nas boją. Zwyczajnie, wiesz. Weź już na przykład dom. Ja mam trójkę dzieciaków i mimo wszystko, wiecie, no przy trójce dzieciaków, nie wiem, może by się dało, ale czasami się nie da według mnie nie ryknąć, nie? Wiecie, że ciszej, czy tam dość, kurczę, tam wiecie, no bo różnie bywa. Natomiast co do zasady budowania swojego autorytetu na tym, że inni się mnie boją, jest do dupy. Bo takie dzieci jak tylko będą mogły mi się postawić, to się postawią od razu. Jak tylko się da. Kiedy wiesz, ja siłą próbuję wprowadzić autorytet, to w momencie, gdy ktokolwiek inny się okaże silniejszy, to zaraz dostanę po czapie. No po prostu. I to dotyczy pracy, podwórka, wszystkiego innego. A jeżeli będę budował swój autorytet na tym, że jestem w pewnych zasadach zdecydowany, nie ma zmiłuj, ale ze mną zawsze i o wszystkim można porozmawiać, to to już jest trochę inaczej, nie? Jeżeli ja sam będę żył tym, co próbuję moim dzieciom przekazać, one <laughs> będą mnie słuchały, bo wbijmy sobie, kochani, jedno do głowy. Ja mam trójkę dzieciaków, z wykształcenia również jestem pedagogiem. Dzieci absolutnie nie słuchają tego, co my do nich mówimy. One obserwują od najmniejszych lat, od najmłodszych miesięcy obserwują, co my robimy, co mówimy, jak się zachowujemy. I wtedy zdziwienie, kurde, jak on się może tak zachowywać, przecież ja mu nigdy takich rzeczy nie mówiłem. No to nie jest, czy co ty mu mówiłeś, czy nie mówiłeś, to jest nieważne. Ważne jest, jak ty się zachowujesz. I to samo dotyczy w pracy. Jeżeli ty chcesz w pracy zdobyć Autorytet szefa swojego, no to nie mu włazić w dupę i donosić na innych, bo nie będziesz miał wtedy żadnego szacunku pracowników. Ale jeżeli ty w sposób nie taki jakiś nachalny, ale swoją pracą, swoim zaangażowaniem pokażesz, że można ci zaufać i ludzie zobaczą, że można ci zaufać, to nagle się okaże, wiesz, wiadomo, możesz trafić na kwas, że i tak uznają, że właziłeś w dupę, no ale to jest jeszcze inny temat, nie? Staraj się zawsze budować swój autorytet przede wszystkim na tym, co robisz i żeby to, co robisz, było zgodne z tym, co mówisz, a zwłaszcza innym, co mówisz, bo jak mówisz innym, że nie wiem, no weź taki smartfon, będziesz dremlował innym, że nie mają ci grzebać, tyle siedzieć w telefonie, dzieciaki na przykład, a sam smyrasz non-stop, wiesz, aż masz kciuk wytarty, no to hej, weź sobie w ogóle daruj taką gadkę, bo poza tym, że zrobisz z siebie kretyna, to nic więcej. Więc tu jakby na tym należy moim zdaniem budować swój autorytet. Każdy, bo to jest tak, generalnie każdego powinniśmy traktować równie poważnie. Weźmy jeszcze raz dzieci. Kto ma dzieci, na pewno doskonale zna taką sytuację, że się wszyscy ubieracie, gdzieś się śpieszycie, wsiadacie do samochodu, chcecie ruszać i nagle dziecko mówi, nie wzięło laurki dla dziadka na przykład, czy dla babci, bo narysowało laurkę czy coś, nie? Albo nie wzięło swojej ulubionej maskotki. I płacze z tego powodu. I sobie myślisz, o dobra, tam dupy nie zawracaj, no może nie mówisz tak do dziecka, mam nadzieję, że tak nie mówisz, ale wiesz, pojawia ci się taka myśl, nie ma czasu, teraz jedziemy. Okej, a teraz sobie wyobraź sytuację, że wychodzicie i na przykład, nie wiem, twoja żona mówi, kurde, wiesz co, zapomniałem torebki. Albo ty mówisz, kurczę, zapomniałem portfela. Wtedy nie, wtedy tak, bo pan czy pani i wtedy tak, to jest ważne, istotne. No nie, wiadomo, że pewna hierarchia również w rodzinie może być i rodzic to jest jedno, dziecko to jest drugie. I jakby stawianie granic swoim dzieciom jest o tyle ważne, że w tej kwestii dzieci czują się bezpiecznie, bo dzieci odkrywają świat i w momencie, jeżeli nie stawiamy jako rodzice pewnych granic, to dzieciaki czują się niebezpiecznie, bo nie wiedzą, co jest dobre, co jest złe, wiecie, co można, czego nie można. A jeżeli są jakieś trwałe ramy, twarde, to mimo, że się przeciwko nim buntują, to paradoksalnie w tym wszystkim czują się bezpiecznie, bo wiedzą, co jest grane, nie? I to jest jedna rzecz. Natomiast pamiętaj o tym, że jeżeli twoje <laughs> dziecko zapomni czegoś, no to jednak warto się cofnąć. Nie? Ja miałem ostatnio dzieciaki do przedszkola, zaprowadziłem. <laughs> Też poniedziałek w ogóle to był, taką dygresję pozwolę sobie wtrącić. To był poniedziałek, po weekendzie oczywiście nie chciały iść do tego przedszkola. Zawiozłem je, jedna płacze, że chce do mamy, druga z laurką, taka wstążeczka jej odpadła i płacze mi u góry, że wstążeczka jej odpadła. Mówię, Boże, co jest grane? Mówię, dobra, tu cię zaprowadzę i wezmę, zobaczę za tą wstążeczką, żebyś tu pokazała pani, nie? No i znalazłem tą wstążeczkę po drodze do samochodu, jak razem cofnąłem się, dałem to i było okej. Mogłem to olać, ale ona, wiecie, najgorsze co bym zrobił, jakbym powiedział, że to przyniosę, abym nie przyniósł, ona by na to czekała, nie? Kochani, Naprawdę traktujmy poważnie swoich bliskich, swoje dzieci. W pracy to samo. W pracy, jeżeli mamy jakiś pomysł, zobacz, takie naprawdę szanujące się firmy, szanujące się tacy no, ogarnięci bardzo szefowie, oni starają się zatrudnić ludzi mądrzejszych od siebie, by odwalali za nich robotę. Porządny szef będzie chciał mądrzejszych ludzi od siebie, no bo on będzie mógł wtedy odpoczywać i ściągać profity, a mądrzy ludzie niech pracują. No i po prostu tak to powinno być. A jak często mamy w firmie? Jeżeli się wydaje za mądre, to cię niektórzy wypieprzą z tej roboty, no bo będzie mi się tu wymądrzał albo coś, nie? I rośnie taki mały dyktator w firmie, zakompleksiony i jest do dupy. Jest takie powiedzenie, to mi kiedyś kumpel powiedział, ja to trochę ocenzuruję na potrzeby tego filmu, ale on do mnie mówił tak, wiesz jak zrobić... Wiesz jak... Zmiękczę to, wiesz jak zrobić z pipy fiuta? Pipie dać trochę władzy, nie? <laughs> Wiesz, no mówię, kurde, nie? Dobre. I tak jest. I teraz w firmie też warto, kiedyś mieliśmy, a to lata temu w firmie, to był, wiecie co, jakiś taki kurs, który żeśmy dostali z Unii Europejskiej na temat właśnie relacji, jak prowadzić firmę i takie tam różne rzeczy. I tam generalnie była taka zasada, żeby przynajmniej raz w tygodniu spotkał się zarząd, no tam nie było zarządu, no ale powiedzmy szefowie i jakby z działów kierownicy, żeby się, bo to była sieć hurtowni, żeby się wymienić doświadczeniami swoimi. Ja byłem przerażony tym, jak ludzie na stanowiskach, ludzie w wieku 30-40 lat, robiący dobre pieniądze, ne? Jaki mieli ogromny problem usiąść i powiedzieć, co według nich działa, co według nich nie działa, jak się można wymienić, wiecie, ne? Bo nasza firma jest lepsza, nasza zmiana jest lepsza, wiecie. Nie było tego wspólnego dobra, szukania tego porozumienia jakiegoś, nie? Bo każdy ze swoimi przekonaniami się musiał przepchać. To nie działa, kochani. Dlatego ja osobiście uważam, że demokracja właśnie jest jednak ze swoimi wszystkimi przywarami, bo wiecie, no demokracja polega też na średniej, tak? No bo głosujemy, więc można też, dzisiaj można ludźmi strasznie manipulować i wybory nie wygrywają ci, którzy może by najlepiej przynieśli, tylko ci, którzy najlepiej potrafią się sprzedać, no po prostu. Często tak jest, choć nie zawsze. Więc ma swoje minusy demokracja. Ale co do zasady, ona ma jednak dużo plusów. Jeżeli to jest taka demokracja, demokracja, czyli nie kompletne rób ta co chce, ta, wszystko wam się należy i wszystko jest dobre, to jest dupa, nie demokracja. Bo demokracja oparta na, wiecie, takim solidnym fundamencie, to jest coś fajnego, uważam. I ona jest lepsza od dyktatury, bo zauważcie, że jednak kraje takie czy technologicznie, czy postępowo w sensie technologii, różnych rozwiązań, ale też rozwijania dziedzin nauki różnych kompletnie, to jednak te kraje demokratyczne, one są bardziej postępowe w tej kwestii. Mają swoje minusy oczywiście, ale jeżeli chodzi o ogólny rozwój i wzrost, to jednak w demokracji więcej się dobrych rzeczy dzieje. Kiedy masa małych, małych ludzi, no czyli w sensie takich jak ja, ty i większość innych osób, ma możliwość wdrożenia swoich pomysłów. Rozumiesz? I to jest właśnie fajne. I to jest moim zdaniem tradycja AA. W momencie, kiedy pojawia się jakiś dyktator, który ma pomysł i wizję swojego świata, no to wtedy mamy to, co mamy. No. To, co mieliśmy w 39, to, co teraz mamy na wschodzie, niedaleko nas, kiedy się pojawia jakiś jeden koleś, który ma dzikie pomysły na ułożenie rzeczywistości. No wtedy to wygląda jak wygląda. I generalnie uważam, że mimo wszystko ze swoimi przywarami demokracja jest lepsza. O polityce rzecz jasna nie będzie, generalnie o pewnym ładzie społecznym mówię. Jak jestem, kochani, przy tym ładzie społecznym, to zauważcie, bo się wydaje, dlaczego ludzkość, my jako rasa zwierząt, bądź co bądź, żeśmy tyle osiągnęli. Dobra, i już zostawmy to w sensie takim, że taki rozwinięty kraj, w sensie no na przykład Stany Zjednoczone, czy generalnie państwa Zachodu takie rozwinięte, a takie tyle depresji, samobójstw, uzależnień i tak dalej. To jest wszystko rzecz oczywista, przy czym to jest jakby jeszcze inna kwestia tego, nie? To jest kiedy za bardzo idziemy do przodu, nie oglądając się za siebie i nie wyciągając też wniosków pewnych z przeszłości, ale to jest... Bardziej uważam, że to w nihilizmie jest przyczyna depresji, uzależnień i tak dalej, czyli odejścia od pewnych tradycji i uważania, że nic nie ma sensu. Tu uważam, że jest problem, niżeli w kwestii samej demokracji. Ten temat możemy poruszyć. Dajcie znać w komentarzach, czy byście chcieli, żebym rozwinął kwestię właśnie nihilizmu i tak dalej. Natomiast generalnie patrz na taki przykład. Przeleci, nie wiem, my generalnie bardzo dużo nie wiemy, ale jest taki przykład z mrówką na lotnisku. Idzie sobie mrówka na lotnisku, no idzie po jakiejś twardej nawierzchni, z jej perspektywy nie wiadomo co to jest, no jest twarde, no pas startowy i przeleci nad nią samolot. No zobaczy w ogóle, wiesz, że tam nie wiadomo co było, ale nie ma bladego pojęcia o istnieniu samolotów. A ludziom udało się wylądować na Księżycu, wysyłać sondy na Marsa i w ogóle masę różnych rzeczy. Czyli generalnie mamy bardzo dużo osiągnięć. I teraz cały czas jest takie pojęcie, no bo ludzie cechują się bardzo wysoką inteligencją, przeciwstawnym kciukiem i tak dalej. To wszystko jest racja. Ale Przede wszystkim tyle żeśmy osiągnęli dlatego, że zbudowaliśmy coś takiego, czym jest społeczeństwo i możliwość uczenia się na doświadczeniach innych ludzi. Zauważ, człowiek żyje, dajmy na to średnio 80 lat. Jeżeli przez 80 lat wymyśliłbyś koło i zmarł, to kolejni ludzie, jeżeli by nie czerpali z twojego doświadczenia, oni będą wymyślać w najlepszym wypadku koło na nowo. I tak w kółko i wiecznie. A dlatego, że zbudowaliśmy społeczność. Dlatego, że potrafimy uczyć się na własnych błędach, ale na cudzych błędach przede wszystkim. Dlatego, że z innych doświadczeń potrafimy czerpać, czyli znowu z grupy, tak? Okazuje się, że możemy rozwijać się dzięki temu, bo jakby nasza wiedza, taki komputer na przykład, przed którym ja siedzę, on tak naprawdę to powstawał przez pewnie tysiące lat. Bo wiesz, od wynalazku do wynalazku, od wynalazku do wynalazku, koło, później opanowanie ognia, węgla, wiecie, rewolucja przemysłowa i tak dalej, i tak dalej. Cały rozwój, on trwał tysiące lat. No jeden człowiek, który żyje 80 lat, nie dokonałby tego, to jest po prostu niemożliwe. I dlatego tu, kochani, jest kolejny dowód na to, że w grupie siła. Zawsze. Po prostu. I jakby traktowanie wszystkich w miarę. Pewne autorytety są ważne, tak? Ale to, że każdy ma coś do powiedzenia i to jest ważne, co każdy chce powiedzieć, bo być może ma super pomysł, to jest super. Dlatego podsumowując już odcinek, moi drodzy, w grupie siła. Nie ma o czym w ogóle gadać i generalnie ludziom się udało osiągnąć tyle dzięki grupie, po prostu. To jest rzecz ważna. Kolejna sprawa jest taka, żeby budować własny autorytet na własnym doświadczeniu, tak by ludzie się sami pytali, co robisz, że tak fajnie masz. To jest, wiecie co, w geopolityce o tym się mówi soft power, czyli to, co Zachód ma do zaoferowania jako społeczeństwo, no to jest rzecz generalnie taka, która przyciąga ludzi. To, że możesz, nie wiem, otworzyć firmę bez większych łapówek, czy bez łapówek w ogóle możesz się przebić przez system na przykład jakiś, nie? Dużo rzeczy mamy fajnych właśnie dzięki temu i to jest ten soft power, czyli ludzie sami zobaczą, że hej, można na przykład iść do pracy jakiejś. W Polsce, wiecie, no jeszcze troszeczkę nam do tego, ale możesz iść do pracy, no a w ogóle teraz w kryzysie. Ale generalnie, no wiesz, wizja tego, że możesz iść do pracy, pracować 8 godzin, wrócić do domu, ne? Zrobić sobie grilla, fajnie gdzieś tam czas z dziećmi, z rodziną spędzić, to jest fajne, przyjemne. I tego się zwyczajnie chce. Niż wiesz, iść do roboty, wrócić i po prostu podpalić oponę na ogródku i browary chlać, nie? Przy tym.
No, wiesz, i znowu przyciągasz i także ludzie sami będą się ciebie pytali. Na tym staraj się budować własny autorytet, czyli znowu nie próbuj na siłę udowodnić nikomu czegoś, bo to nic nie da, ale żyj w ten sposób, żyj tym, co mówisz. To jest chyba najważniejsze moim zdaniem. I pamiętaj, że każdy ma coś do powiedzenia i od każdego można coś fajnego uzyskać. A jeżeli jesteś jakimś autorytetem, to uwierz mi, że fajnie czasami naprawdę stanąć w cieniu, fajnie czasami nie mieć racji, fajnie czasami odpuścić i wdrożyć coś nowego, czyjś inny pomysł. Hej, a dobra, spróbujemy, czemu nie? Jeżeli, wiesz, kwestia tego jest. I tyle. Tak myślę. Jeżeli chodzi o tę drugą tradycję anonimowych alkoholików, dajcie znać w komentarzach, jak wy ją widzicie. Ja tymczasem wam życzę dobrej niedzieli i zobaczymy się, moi drodzy, w Klinie jutro rano. Dobrego dzionka wam życzę. Jeszcze raz pozdrawiam cieplutko. Cześć.